Oceniane prace o charakterze i konstrukcyjnym, i technologicznym oraz prace badawcze. Głównym kryterium jest innowacyjność rozwiązań konstrukcyjnych, innowacyjne rozwiązania technologiczne oraz jakość pracy.
Niewątpliwie część tych prac ma jak najbardziej praktyczne zastosowanie. To ukierunkowuje tych autorów prac do poszukiwania rozwiązań, które rzeczywiście będą miały zastosowanie w praktyce.
Tematem mojej pracy magisterskiej była analiza porównawcza przepustowości warunków ruchu istniejącego skrzyżowania z Wyspą Centralną oraz projektowanego w jego miejsce innowacyjnego skrzyżowania o przesuniętym skręcie w lewo. Innowacyjne skrzyżowanie zapewnia bardzo dobre warunki ruchu i sprawdzi się w polskich warunkach.
Moja praca inżynierska polegała na zaprojektowaniu hali o żelbetowych słupach z dźwigarem stalowym, czyli to było połączenie różnych materiałów konstrukcyjnych. Praca miała na celu udoskonalenie projektowych rozwiązań, których jeszcze się nauczyłem podczas kształcenia na kierunku budownictwo. Starałem się bardzo praktycznie podejść do tematu i spróbować napisać pracę tak, żeby była jak najbardziej praktyczna i możliwa do wykorzystania w przyszłości.
Tematem tej konferencji jest bezpieczeństwo pracy w budownictwie. Wyniki naszej kontroli wskazują, że blisko 90% placów budów źle zmontowane rusztowania. Uruchomiliśmy taką kampanię Budowa Stop Wypadkom, gdzie chcemy przekonywać inwestorów, kierowników budów i wszystkie osoby, które pracują na budowie, że poziom bezpieczeństwa pracy na budowie jest nadal niewystarczający.